Witam Cię serdecznie w kolejnej części Anatomii w praktyce. Dzisiaj przed nami kolejny praktyczny odcinek i zajmiemy się bólem występującym w stawie barkowym. Zapraszam Cię serdecznie. Pokrótce anatomia, wytłumaczymy sobie, na co ewentualnie zwrócić uwagę. Wykonamy pewne autoterapię mięśni pleców, klatki piersiowej, szyi czy barku, czyli tych struktur, które wpływają na jakiekolwiek zaburzenia, ograniczenia ruchomości w rejonie stawu barkowego. Oraz zadamy sobie pytanie, co dalej, gdy boli, gdy wykonujesz tę wspomnianą tutaj autoterapię i w dalszym ciągu są dolegliwości. Jeżeli zaintryguje Cię ten temat, odcinek 20 został poświęcony tak zwanemu kompleksowi barkowemu, czyli tym wszystkim strukturom, odcinkowi szyjnemu, klatce piersiowej, tym wszystkim strukturom, które wchodzą w budowę stawu barkowego, ponieważ może się okazać, że staw barkowy w Twoim przypadku, ból w tym rejonie, to nie do końca staw barkowy. Jeżeli chcesz, zobacz 20 odcinek, tam zostało to też częściowo wytłumaczone. Ryciny, które zobaczysz w tym filmiku, pochodzą z Netera, więc również bardzo polecam. No i zaczynamy. Nasz staw barkowy przede wszystkim zbudowany z łopatki oraz z kości ramiennej, tutaj tak zwany wyrostek barkowy. I chciałbym zwrócić uwagę, że jest on bardzo silnie przemocowany poprzez więzadła. Stosunkowo jest niestabilnym stawem, jednak występuje dużo struktur, które ten staw stabilizuje. Tutaj chciałbym zwrócić uwagę na tak zwaną przestrzeń podbarkową, czyli między Twoim wyrostkiem barkowym, między Twoją głową kości ramiennej występują struktury. I chociażby tutaj występuje tak zwana kaletka podbarkowa. W momencie, kiedy masz dysfunkcję tej kaletki, wypadałoby zrobić dobrą diagnostykę, wiedzieć, z czym walczysz, co Ci dolega, ponieważ te później nasze wspomniane ćwiczenia nie do końca muszą Ci pomóc. Tutaj potrzebujemy specyficznej opieki, specyficznej pomocy, więc chciałbym zwrócić uwagę, że jeżeli te nasze tutaj ćwiczenia nie pomogą Ci w Twoim przypadku, no to niestety nic nie zastąpi wizyty u dobrego fizjoterapeuty, osteopaty, no i wykonanie pracy manualnej skierowanej, wycelowanej w Twoją dysfunkcję. Zajmiemy się w tym filmiku przede wszystkim mięśniami, jeżeli chodzi o kwestię tych tak zwanych tkanek miękkich, więc tutaj mamy tak zwane mięśnie stożka rotatorów, czyli mięśnie budujące, okalające naszą głowę, przede wszystkim które wychodzą z naszej łopatki. Oraz chciałbym zwrócić uwagę, że musimy przepracować, musimy zwrócić uwagę w takiej sytuacji, w przypadku kiedy boli Cię bark, na mięśnie, które wchodzą w struktury naszego barku, czyli na przykład z naszej klatki piersiowej, struktury, zwróć uwagę, mięsień piersiowy większy, który przechodzi płynnie do naszej kości ramiennej. Więc zaburzenia w tym miejscu, analogicznie zaburzenia na naszych plecach, mogą wpływać na ograniczenia ruchomości stawu barkowego. Jest tak dosyć często, że sam bark to nie do końca bark, więc Ta nasza praca jest dosyć ciekawą pracą. Co potrzebujesz do wykonania autoterapii? Tylko i wyłącznie chęci i tylko i wyłącznie piłeczka. Mniej więcej 8 cm, musi być twarda, może być to styropian, kauczuk dla psa, jakakolwiek piłeczka, ale postaraj się nie przepłacać. To, co tutaj chcemy wykonać, kładziemy sobie piłeczkę między naszymi łopatkami, szukasz pewnego miejsca, w którym czujesz napięcie, w którym czujesz ból, tkliwość. Nasza piłeczka ma się delikatnie wtopić w mięsień, no i może to potrwać około 1,5 minuty, 2 minut. Twoim celem jest poczucie delikatnej zmiany. Szukasz dolegliwości, szukasz dyskomfortu, delikatnego bólu. Jeżeli chcesz, poprzesuwaj się do góry, poprzesuwaj się w dół, może na boki, no i poszukaj tkliwości. Analogicznie pod łopatką postaraj się poszukać pewnej dysfunkcji, pewnego miejsca dyskomfortu, no i poczekaj, aż to się delikatnie rozluźni. Poszukaj takie 2-3 punkty, w zupełności wystarczy, przytrzymaj do momentu rozluźnienia około 2 minut, no i przechodzimy dalej. Tutaj chcielibyśmy przerolować sobie, tak zwanie przerolować, położyć się na piłeczce na strukturach naszego barku. Więc znowu kładę piłeczkę tutaj w okolicy tak zwanego mięśnia naramiennego, w okolicy mojego barku. No i staram się znowu poszukać takiego miejsca tkliwego. Struktury, które chciałem przed chwilką zmobilizować, przerolować, to są struktury po pierwsze występujące między naszą łopatką, czyli są to struktury tutaj występujące w tym miejscu. Nie kładź piłeczki na kręgosłupie, ponieważ będzie to bardzo nieprzyjemne. Oraz drugie struktury tutaj mięśnie naszej łopatki. Tak? Jeżeli położysz sobie piłeczkę w tym miejscu, przypuszczalnie będzie dyskomfort i tak jak widzisz tutaj mięśnie tak zwane podgrzebieniowe, mięśnie podgrzebieniowe wchodzi w struktury naszego barku, więc różnego rodzaju zastoje, sztywność w tym miejscu może również wpływać na funkcjonowanie stawu barkowego. Tutaj chcielibyśmy rozciągnąć później tę strukturę, więc wystarczy przyciągnąć łokieć do przodu, łapiesz za łokieć, przyciągasz ramię do siebie, no i to, co poczujesz, na pewno delikatne rozciąganie w okolicy barku i na pewno w okolicy naszych łopatek. Tutaj kolejny raz położymy się na piłeczce, z tym, że teraz zwrócimy uwagę na naszą klatkę piersiową, czyli te mięśnie, które występują tutaj z przodu, które wchodzą w staw barkowy. Analogicznie szukasz miejsca, które jest tkliwe, bardzo często tutaj na środku, czasami tutaj bliżej naszego stawu barkowego. Trzymasz 1,5 minuty, 2 minuty do momentu, kiedy poczujesz, że to napięcie, ten dyskomfort delikatnie się zmienia, że on zaczyna się rozmiękczać. Więc przytrzymaj 1,5 minuty, 2 minuty powinno wystarczyć. Mięśnie, które teraz chcemy przerolować, to są te struktury, tak zwany mięsień piersiowy większy, pod spodem jest tak zwany mięsień piersiowy mniejszy, więc rejon przede wszystkim klatki piersiowej. Zwróć uwagę, żeby nie drażnić sutków, nie drażnić gruczołów sutkowych. Po prostu staraj się nie zrobić sobie też częściowo krzywdy. A jeżeli nie jesteś pewien, jak to wykonać, zadaj to pytanie swojemu fizjoterapeucie, swojemu terapeucie, który Cię prowadzi, żeby nie zrobić sobie krzywdy. Tutaj musimy naszą klatkę sobie rozciągnąć. Łokieć występuje na wysokości mojego stawu barkowego i delikatnie wychodzę do przodu. Mój łokieć jest z tyłu. Napięcie, które poczujesz w tym miejscu, to napięcie z tej strony, czyli tutaj w moim przypadku z lewej strony klatki piersiowej. Więc znowu analogicznie, nie masz czuć bardzo dużego bólu, masz czuć dyskomfort, delikatne wejście w takie ograniczenie, tak? Poczujesz taką sztywność. No i wykonujesz ten ruch do momentu, kiedy poczujesz, że to sztywność się delikatnie rozluźnia. Jeżeli czujesz coraz większy ból, jeżeli czujesz duże nasilenie bólu, nie wykonuj tej pozycji, tak? Diagnostyka i szukamy innego sposobu, żeby sobie pomóc. Musimy porozciągać odcinek szyjny, więc postaramy się tutaj włożyć rękę pod pośladek, starasz się wyprostować w kręgosłupie i przechylasz głowę w stronę przeciwną. Nasze mięśnie odcinka szyjnego przechodzą ciągle do stawu barkowego, więc również zastoje mogą powodować problemy w kwestii ograniczenia ruchomości. No a druga sprawa, tutaj w rejonie odcinka szyjnego przebiega ukrwienie, unaczynienie naszego stawu barkowego. Więc jest to bardzo ważne, żebyśmy mieli luźną szyję, tak? W przypadku, kiedy mamy dolegliwości w stawie barkowym. Pamiętaj, żeby tą pozycję wykonać na dwie strony. Pomimo, że boli Cię prawy bark, zawsze staraj się robić symetrycznie. No i tyle. Jeżeli występują w dalszym ciągu bóle, wykonujesz autoterapię i kompletnie nic się nie zmienia, przejdź do tego odcinka odnośnie stawu barkowego, zobaczysz, że jest tam bardzo dużo dysfunkcji, bardzo dużo dolegliwości, problemów, które mogą powodować stan przewlekły, które nie reaguje na nasze spotkania. Wtedy, tak jak powiedzieliśmy, potrzebujesz specyficznej pracy, potrzebujesz pewnego rozluźnienia przez osobę, która po prostu jest w tym temacie wykwalifikowana. Dlatego bardzo polecam spotkanie w cztery oczy, konsultację z osteopatą, z fizjoterapeutą, popracuj manualnie, no i nie czekaj, aż samo przejdzie, ponieważ bardzo często tak się nie dzieje. Tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten kawałek. Zapraszam do subskrypcji, zostaw lajka, zostaw komentarz, jeżeli podobał Ci się filmik. No i tyle. Dzięki wielkie za spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Hej!